Cześć! Dziś zrobimy, zrobię dla Was test kosmetyczków od Maxineczki. Mam wrażenie, że wszyscy już zrobili, a ja jeszcze jedyna nie. Więc mm, dziś będzie ten test. I mm, jako pierwszy użyję puder pod oczy. Mam już korektor. Yy, I jest to puder. Puder sypki o bardzo miałkiej teksturze, przeznaczony do delikatnych okolic pod oczami, doskonale utrwala korektor, rozświetla satyną, wygładza i rozjaśnia skórę. Mm, no więc mam tu puder, pędzel. Na pewno jest to mm, o, beżowa i już widzę tutaj drobiny, więc zobaczmy. Beżowy i tutaj też, no, nie wiem, czy mnie delikatnie nie przyciemnił. Może nie. Delikatnie widać to rozświetlenie, natomiast to nie jest jakieś takie bardzo duże rozświetlenie. No i nie wiem, czy mnie delikatnie nie przyciemnił. Hmm. Może nie, może mi się wydaje. Hmm. Teraz, bo jest tak dosyć ciemny i tak może mnie nie przyciemnił, ale jest na pewno bardzo delikatny, bardzo miałki. Miałki i delikatny. No i to jest taki całkiem widać, co nawet tak delikatnie te drobiny widać. Gdzieś tu pod okiem. Mm, mm, mm. Teraz przypudruję wszystko pudrem. Jest to po prostu sypki puder satynowy. I tu też widzę, są drobiny. Oj, drobiny i to spore. Ciekawa jestem, bo ja go chciałam nałożyć na swoją twarz i no. Hmm, ciekawe. Jak to będzie wyglądać, jest taki bananowy, kolor bananowy. Hmm.
Mm. Ładnie. No, rozświetla, ja widzę. Ja tu widzę rozświetlenie. O, szczególnie po tej stronie widzicie, jak się błyszczy? Więc to na pewno nie jest puder do całej twarzy. Mm. No, ale ogólnie, o, błysk jest. No, tu na czoło mniej nałożyłam, więc się mniej błyszczy. Na brodzie. Mm. No, nie wiem, jakby to było przy samym tym pudrze, czy by dobrze utrwalił, bo tego nie sprawdzę, ale ogólnie to rozświetlenie widać, ja bardzo lubię, szczególnie teraz na lato takie pudry. Mm. I mam, oczywiście zamówiłam, no nie mogłam się oprzeć, paleta do oczu i to jest ta paleta Dusk Lover, czyli ciemniejsza, natomiast ona też nie jest jakaś taka bardzo ciemna. O, chłodn-, no chłodniejsza, może tak, może chłodniejsza. Mm. I weźmiemy, wykonturujemy sobie tu oko. Mm. Najpierw sobie przyciemnię. Przy korektor miałam, więc na całą powiekę ruchomą nakładam ten taki beżowy cień. On jest taki troszkę ciemniejszy. No, ładnie. Na ruchomą powiekę nałożę ten chłodniejszy cień. Ten. O, ten, ten jest taki cieplejszy, ten jest chłodniejszy. Paleta się delikatnie sypie, ale to nie jest jakieś tam bardzo duże posypywanie. Ogólnie z palety jestem bardzo zadowolona, bo jest, można powiedzieć, można jest kompletna. Więc czy to wyjazd, czy to coś, to bardzo fajne do zabrania, tylko żeby się sprawdziła. No, ten cień jest no, fajny, fajny, jak tu dużo mówić. Teraz weźmiemy, i w ogóle te cienie są bardzo masełkowe. Wezmę teraz ten cień taki cieplejszy.
I tu tak bardziej w, w zewnętrzny kącik. To jest ten cień. No, można powiedzieć, że jest ok. Niezły. Mm, niezły. No, widać, widać, czy jest kolor. Widać, czy jest. Teraz weźmę sobie ten najciemniejszy brąz. Ten, <laughs> ten. Tak. I całkiem zewnętrzny kącik. Hmm. Nie wiem, czy jest to wina, ale już teraz buduje się ładnie. Wcześniej tak mówię kiepsko, a teraz się ładnie zbudował. O, ładnie. No, to jest ten brąz. I ładnie się buduje. Przejadę sobie trochę tutaj tym takim ciepłym brązem. O, bo jakbym gdzieś tutaj mi zanikł. Ale podoba mi się, ta pigmentacja nie jest, to on nie jest przepigmentowany. Tak jak w paletach niektórych tych takich właśnie, w niektórych paletach ten brąz jest, te cienie są przepigmentowane. On nie jest. Ta paleta nie jest przepigmentowana. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Dołożę delikatnie tego brązu. O. A w zewnętrzny kącik nałożymy, nałożę czerń. To już o. O. No, nie wiem, czy nie za mocno. Za daleko. Ale rozetrę, zobaczymy. Ja ogólnie nie, nie nakładam ci czerni na oko, no ale... I teraz cóż, dylemat mam. I to nie małe. Jaki tu błysk nałożyć z tej palety.
Bo jest w tej palecie. Mm. Mm. Tak miałam, miałam trochę dylemat, bo yy, w tej to jest Dusk Lover, a w tej drugiej był bardziej szampański. Po prostu yy, błyszczący cień. O, wiecie co? Podoba mi się to. Tu jest tak. Nie wiem, czy to będzie coś widać. Tu jest ten złoty, tu jest brąz, a tutaj jest ten niby teoretycznie biały. Nie wiem, on jest biały, ale z taką nutą beżu. I chyba go nałożę. On jest taki trójwymiarowy. Tutaj jest taki niby biały. Po nałożeniu jest taki taki beżowy, taki ładny. Ja bym delikatnie go porównała. Może turbopigment to jest przesada, ale bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda. Mhm. No i z cieniami też się bardzo ładnie pracuje. Tu mi coś troszkę to oko nie wyszło. O. Tak mi się tu jakoś zrobiło. O, ale spróbujemy to poprawić. Mm. Jeszcze słuchajcie, nałożę sobie ten brąz ciemny na dolną linię. Mhm. Na dolnej też bardzo ładnie pracuje. Bardzo ładnie pracuje. Wytuszuję rzęsy i zaraz do Was. I słuchajcie, sprawdziłam. I tak, to jest ta wersja. Teraz sobie teraz nałożymy puder, bronzer. I to jest ta wersja chłodniejsza, ale hmm, wiecie co? Ten jest taki chłodny. Uff. Nie pylał się jakoś za bardzo, ale on nie jest taki chłodny. Dobrze, on będzie chłod, znacznie chłodniejszy.
No, myślałam, że on będzie znacznie chłodniejszy, a on jest całkiem ciepły, ciepły. Hmm. Ja wiem, może mi się plama jakaś chyba mi się tu zrobiła. Jakaś plama trochę zrobiła. Może teraz? No dobra. Tylko znowu w tamtej palecie drugiej mi się nie podoba rozświetlacz. Nałożę teraz rozświetlacz. Mhm. To jest zdecydowanie szampański. Tam był aż biały. Nie wiem. Czy... Hmm. No ale cieplejszy, ale tam, tam byłby biały bardzo ten rozświetlacz, tylko się bawiłam. Mm. Tylko to rozetrę. No, blask jest piękny. No, zdecydowanie ciepły. Hmm. Jeszcze nałożę róż. Też ja różu ogólnie nie używam. To jest róż matowy. Mm. Róż jest koralowy. Ładny. Z paletą mi się bardzo dobrze pracowało. Błyski są zacne. Mm. A rozświetlacz jest też bardzo ładny. Co do bronzera, no to nie wiem, no tu w palecie wygląda chłodno. Tu jest też, no nie można powiedzieć, jest taki, może to pierwsze wrażenie takie było, aby, ale jest on, teraz mi się wydaje bardziej oliwkowy, no nie wiem. Mm. Z cieniami, cieniami mi się bardzo dobrze pracowało. No ja wiedziałam, że to będzie paleta profesjonalna, bo to w ogóle dowiedziałam się, że będzie e, taka w ogóle współpraca. Znaczy no, Maxi będzie miała swoją e, markę, to wiedziałam, że będzie to mm, paleta po prostu idealna. I faktycznie taka jest. E, paleta jest idealna.
Co do pudru, no to tak jak widzicie, on rozświetla delikatnie taką satyną. To nie jest absolutnie jakiś, nie wiem, jaki blask, ale to jest delikatna satyna. Myślę, że będzie utrwalał i już tu niczego innego nie można się spodziewać po Maxi. Yy, puder pod oczy też ładnie utrwalał, rzeczywiście jest transparentny. Zapomniałam, słuchajcie. Jeszcze jest konturówka i błyszczyk. I tak, konturówkę mam w odcieniu zero trzy i karmel i błyszczyk też jest w odcieniu zero trzy. Mm. No. Hmm, konturówka jest napigmentowana. Hmm. Bardzo ładnie ją można usta wykonturować. Podoba mi się. Mhm. Ładnie. Jest wykręcana. O. Co ja bardzo lubię, chociaż częściej, szybciej się kończą. I błyszczyk. Kryjąca formuła i kremowy połysk. Mm. Ja mam wrażenie, że błyszczyk jest troszkę taki cieplejszy, może bardziej brązowy, a kredka bardziej różowa? Aż wiecie, aż to sprawdzę. Bo mi się kredka wydaje bardziej różowa. Błyszczyk jest ładny. Nie, nie, słuchajcie, nie. Wydawało mi się, tu jest kredka, tu jest błyszczyk. No i cóż. Mm. Puder pod oczy wygląda ładnie, tak jak Wam mówiłam. Mm. Zdawało mi się na początku, że przyciemnił mi trochę tę okolicę, tą okolicę, ale chyba, chyba nie, chyba jest ok. Mm. Co do palety do konturowania, to tak jak Wam mówię, no różu ogólnie nie używam, zresztą nie bardzo go tu widać, bo tak jak nie chciałam, żeby się wybijał. Bronzer jest ładny, aczkolwiek w sumie nie wiem, co mam o nim myśleć. Ładnie, dobrze się rozprowadzał, nie przykleił mi się nigdzie.
Mm, z kolorem, no to tak, tak, tak sobie, ale myślę, że będę jej używać. Będę używać tej palety, no i ten rozświetlacz. Ale też mm, i smak błyszczyka jest taki czekoladowy w pierwszej chwili, ale masełkowy, ale mam wrażenie, że obliżę i ten błyszczyk jest, dalej jest. I on nie zjada się po chwili, że ja obliżę usta, jego już nie ma. Ma taką pomadkową formułę. Tak. Hmm. Dla mnie jest to zastanawiające, bo większość błyszczyków, które miałam, z jakiej by to kolorki marki nie było, to one są po prostu, przyjechałam tutaj, znaczy tak zrobiłam i już nie było, a on tu dalej jest. I on tak jakby po prostu trwalszy, nie wiem. Może na pewno będę dalej testować, bo mnie zaintrygował ten błyszczyk. I słuchajcie, to by było na tyle. To by było na tyle. Mm. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Nie był długi, bo tutaj jest tylko kilka kosmetyków, a ja miałam twarz już zrobioną. W ogóle nie powiedziałam Wam, chociaż nie wiem, czy mówiłam. Mm. Dokończę ten podkład z Wonder Match. Korektor pod oczy miałam ten z Bell i na powieki też go nałożyłam. Mm. I kremowego konturowania nie miałam. A do, na brwi nałożyłam ten wosk z Bell. I to jest było tyle. Mam nadzieję, że test Wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie kciuka w górę i kto mnie nie obserwuje, to subskrybujcie. Ja mówię, jestem zachwycona, będę dalej testować. Natomiast cienie, no cienie się same blendowały. Można powiedzieć, że same się blendowały. No.